Cześć, ja się nazywam Tomek Zarzyka i zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek serii Produkcja ITy, w którym dzielę się swoim doświadczeniem z zakresu różnych zastosowań narzędzi informatycznych w upraszczaniu procesów produkcyjnych. A dzisiaj postanowiłem pomóc kontroli jakości. Tak jak nazwałem właśnie ten odcinek, że KTP, czyli kontrola towarów paczkowanych, to taka zmora kontroli jakości, to dzisiaj postaram się rozprawić z tym tematem. Zatem jeżeli pracujesz w kontroli jakości albo na produkcji, no i masz do czynienia z tym upierdliwym procesem kontroli towarów paczkowanych, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. A o czym on będzie, słuchajcie, dokładnie? Otóż opowiem o kilku bardzo istotnych elementach, czyli będą to oczywiście opowiem o wagach, jak wybrać, dobrać wagę do procesu, ale rzecz najważniejsza, opowiem też o oprogramowaniu. Zatem słuchajcie, startujemy. Od razu może na początku powiem, że bardzo często spotykam się z takim podejściem, że osoby, które szukają jakichś rozwiązań do kontroli towarów paczkowanych, to przede wszystkim skupiają się tutaj na wadze. I od razu też <laughs> powiem, pamiętajmy, że waga tak naprawdę w całej tej zabawie wcale nie jest najistotniejsza. Otóż jeżeli cały ten proces chcemy usprawnić, to może tego dokonać tylko i wyłącznie odpowiednie oprogramowanie, które oczywiście pracując z wagami, no, wykona za nas tą całą czarną robotę. I od razu też tutaj nadmienię, że ja tutaj nie będę się tutaj robił jakichś tam poradników, jak należy tam stosować reguły KTP. Tutaj na dole zawarłem link do poradnika dla paczkujących. To wydany właśnie przez Główny Urząd Miar, więc polecam. Ja tutaj też będę się do niego odwoływał. I teraz od razu też na początku ja dzisiaj przedstawię taką koncepcję składającą się z trzech głównych elementów. Z wagi, z komputera i z oprogramowania. I takie rozwiązanie dzisiaj będę chciał z Wami omówić. Przejdźmy zatem, może zacznijmy od wag, <laughs> bo tak jak powiedziałem, wszyscy zaczynają od wag. Zatem rzecz najistotniejsza to jest to największa dopuszczalna wartość działki legalizacyjnej. W skrócie chodzi o dokładność wagi, żeby spełniała normę KTP. I teraz zobaczcie, tutaj z lewej strony mamy masa netto towaru paczkowanego, z prawej tutaj widzimy, jaka jest minimalna dokładność tej wagi. I teraz zobaczcie, że w tym przedziale od 0,1 praktycznie dotąd, w tym, czyli jeżeli mamy nasz towar waży do 5 gram, to tak naprawdę musimy wybrać wagę, która będzie miała działkę legalizacyjną 1/100 grama. I tutaj Ja osobiście polecam, ponieważ od wielu lat współpracuję bezpośrednio z firmą Ohaus, Pioneer Precision. Bardzo fajna waga i tutaj jest kilka modeli, między innymi jeden z modeli ma taką dokładność 1/100 grama i może ważyć w przedziale do 320 lub też do 620 gram. Idziemy teraz, słuchajcie, dalej, czyli od 6 gram możemy stosować działki legalizacyjne 1/10 gram. I teraz jest też model tutaj takiej wagi. On ma działkę 1/10 grama i tu już zobaczcie, skacze nam zakres ważenia 3200 gram, czyli 3,20 kg albo 6200 gram. I teraz idziemy dalej. Dochodzimy tutaj, czyli byliśmy tutaj, czyli właściwie te działki determinują, że musimy wybrać wagę z dokładnością 1/10 grama. Potem od 28 gram możemy stosować wagi z dokładnością pół grama. I tutaj ciekawym rozwiązaniem będzie waga Navigator, która ma dokładność pół grama i może ważyć do kilo 60, czyli 1600 gram. Następnie od 112 gram tutaj możemy ważyć na wagach z dokładnością 1 gram i tutaj też ciekawym rozwiązaniem może być taka waga tutaj, Defender 5000, ponieważ występują modele, które ważą z dokładnością 1 gram. Tam są też ciekawe rozwiązania, ponieważ są tak zwane wagi dwuzakresowe, 3 gram, 3, czyli ona do 3 kg waży z dokładnością 1 gram, po przekroczeniu 3 kg między 3 a 6 będzie ważyła z dokładnością 2 gram. I teraz od 1667 gram moglibyśmy zastosować wagę Defender 3000, taka bardzo fajna, bardzo mocna waga, ale uwaga, no tutaj wagi legalizacyjne zaczynają się od 5 gram, czyli dopiero wtedy. I teraz jeszcze, zanim przejdziemy do wag, są trzy bardzo istotne czynniki. Po pierwsze, waga musi być bezwzględnie legalizowana, to jest warunek konieczny. Dwa, waga będzie musiała mieć możliwość komunikacji z komputerem i teraz ta rzecz się też wiąże z trzecim elementem, jak szybkość połączenia. Tak się składa, że ja już od wielu lat pracuję i powiem szczerze, że nie wszystkie wagi, nawet jak teoretycznie posiadają taki port komunikacyjny, zazwyczaj to są porty RS232, to jest takie złącze, można powiedzieć, przemysłowe. Trzeba stosować reduktory najczęściej, żeby można było przejść na USB, ponieważ no, większość obecnych komputerów nie ma tych łączy RS232, ale ma natomiast USB. Ale uwaga, nie wszystkie wagi dość tutaj płynnie chodzą, ta komunikacja nie jest sprawna. I teraz, słuchajcie, jeszcze powiem, z jakimi tutaj wydatkami się musimy liczyć. Te wagi, jedna setna grama, jedna, to jest mniej więcej przedział od 4 do 5 tysięcy złotych, tak plus minus podaję ceny cennikowe.
Ten model nawigatora to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo on będzie kosztował około 1200. Tutaj Defender 5000 to jest bardzo rozbudowana, ciekawa waga, to jest waga dwuzakresowa i tu mniej więcej w granicach chyba 5500 kosztuje ta waga. No ta waga będzie około 2500 tysiąca. Tak podaję z pamięci, ale taki jest mniej więcej zakres. No i oczywiście najdroższe są te wagi. Tutaj różnica te 4-5 tysięcy to zależy, czy wybieramy wagę z większym zakresem ważenia, ale tak tutaj to wygląda. Czyli wiemy już, jakie musimy dobrać wagi. Idziemy, słuchajcie, teraz dalej. Komputery. Ta koncepcja, którą za chwilkę pokażę ją na żywo, ja tutaj też mam wagę, ja tą wagę wykorzystam, polega na tym, że na stanowisku ważącym wagę podłączamy do komputera. I teraz zdecydowanie najlepszym rozwiązaniem jest zastosowanie komputerów z panelami dotykowymi, ponieważ to zdecydowanie ułatwia pracę operatorowi. I teraz, jeżeli mamy bardzo trudne warunki, takie warunki szkodliwe typu wilgoć, bardzo duże zapylenie, myjemy, czyli zakłady mięsne, rybne, no to musimy tutaj wybrać taki komputer, który jest w zabudowie ze stali nierdzewnej, jest to szczelna zabudowa. Natomiast we wszystkich innych przypadkach polecam stosowanie komputerów tak zwanych POS-ów. To są komputery, które zobaczycie w restauracjach, w kawiarniach, takie zwane point of sales. Obecnie pojawiło się już bardzo dużo modeli, bardzo ciekawych modeli, tak zwanych komputerów bezwentylatorowych, więc one nawet się nadają do produkcji o niskim zapyleniu. Oczywiście możemy sobie zastosować w jakiejś takiej ekonomicznej wersji dowolny inny komputer, może to być laptop, ale uwaga, zdecydowanie łatwiej operatorowi będzie pracować na dotyku. I teraz jeszcze jak to wygląda taki układ, który dzisiaj pokażę. Słuchajcie, no właśnie, zobaczcie, tutaj mamy wagę. Ja tą wagę mam tutaj, zobaczcie, tak to wygląda. To jest właśnie taka waga. To jest waga ta właśnie, która waży z dokładnością do pół grama. Tą wagę podłączę sobie do komputera, tylko może nie takiego, tylko tutaj mam, słuchajcie, komputer, o, coś mi się tutaj pojawiło, ale tutaj mam komputer z panelem dotykowym. Teraz jak działa cała ta zabawka? Otóż komputer tak naprawdę jest podłączony tutaj, on sobie leci do bazy SQL, czyli miejsca, w którym wszystkie pomiary będą przechowywane. I teraz wykorzystamy jeszcze dodatkowy moduł taki administracyjny, gdzie możemy generować raporty, możemy na przykład zakładać zlecenia produkcyjne. Aha, jeszcze słuchajcie, zanim przejdziemy, to tylko tak informacyjnie, ale osoby, które generalnie pracują z KTP, to wiedzą, czyli ilość próbek do wykonania zależy od wielkości serii, czyli do 500 to jest 30 sztuk, 501 do 3250, powyżej 3200 to jest 80, ale uwaga, jeżeli wystąpią tutaj błędy T1, no to to rośnie dwa razy, <laughs> czyli trzeba zrobić 30, 100 albo 160. No i teraz słuchajcie, zapraszam Was już na konkretnie, poważymy sobie troszeczkę i przejdę do programu, który właśnie jest instalowany na tych stanowiskach ważących. Czyli ja mam wagę, tu mam jakiś komputer z panelem dotykowym i będę dokonywał pomiarów, będę tutaj ważył te produkty. Teraz istnieje tutaj kilka metod, kilka procesów, które możemy tutaj zastosować. Pokażę generalnie tutaj dwa. Otóż, jak zaczynamy pracę z kontrolą towarów paczkowanych? Na początku musimy założyć tak jakby ala coś zlecenie i to zlecenie w prostych układach możemy od razu tutaj na komputerze, mogę je założyć, czyli zobaczcie, robię sobie tak, nowy cykl, program odczytuje mi moje produkty, ja sobie wezmę, słuchajcie, tutaj i załóżmy, że to będzie jakiś kosme. O, coś tutaj, ja akurat tutaj mam małe klawiatury, czyli robię sobie nowy cykl, piszę sobie tutaj, słuchajcie, tak, wezmę sobie, napiszę sobie kosm, puder kosmetyczny, ok, czyli wybrałem produkt. Produkt mi ustawił tutaj datę realizacji, 27. Ja celowo przesunę, żeby nam tu troszkę potem w następnych testach też nie przeszkadzało. Mogę wybrać też, słuchajcie, zmianę, czyli na której zmianie mogę produkować. Bardzo ważna rzecz, muszę podać numer serii. Załóżmy, że ja podam sobie serię AX 2034 przez 2025. Ale od razu tutaj zaznaczę, serie produkcyjne w programie można też dowolnie definiować, tak jakby założyć taki własny generator unikalnych serii produkcyjnych, albo też bierzemy te serie ze zleceń produkcyjnych. Teraz mówimy wielkość partii, ok, może to być 100, masa optymalna, program już wybrał, on w kartotece miał napisane, że to jest 200 gram, na linii pierwszej mogę sobie jakieś dodać dodatki, uwaga na słoiki, obojętnie co, tak, żeby operator to widział. Klikam OK i co się w tym momencie tutaj, słuchajcie, wydarzyło, OK, przejdę, o właśnie, ponieważ ja założyłem na 26, to te zlecenie jest tutaj. Tu się pojawiają zlecenia, które założyłem do tego, żeby skontrolować. Wybieram sobie to puder kosmetyczny, tak? I wybieram sobie wybierz tutaj. I teraz już, słuchajcie, program automatycznie pokazuje mi tablicę, ekran, na którym będziemy ważyć. Co od razu tutaj widać? Widzimy, że próba jest pierwsza próba 30, ponieważ wybrałem 100 sztuk, mieścimy się tutaj w zakresie. No i co? No i będziemy sobie, kochani, ważyć. Ja może zacznę najpierw, mam tu przygotowane słoiczki, kładę produkt, zobaczcie, co się tutaj dzieje. 20, 25. Zwrócę uwagę tutaj na te trzy elementy. Mamy tu już od razu masa optymalna to jest 200. Optimum minus T1, gdzie T1 to jest 4,5%, akurat w tym zakresie to tyle wychodzi. Czyli mam 191 gram, błąd T2 182. Moja masa 20-25 jest poniżej i sobie dodam zapisz. Klikam. A no właśnie, program krzyczy mnie jeszcze, ponieważ jeżeli chcę ewidencjonować, kto dokonał tego pomiaru, to operator musi się zalogować. Czyli klikam sobie tutaj, ja wybieram siebie i program jeszcze mówi mi dobrze, ale podaj hasło. To hasło jest opcjonalne, może być, nie musi. OK, pojawiłem się tutaj w górnym rogu i teraz już mogę dokonywać zapisu pomiarów. Klikam sobie zapisz. Zapisano. Zobaczcie, widać tutaj wynik. OK, znaczy, że jest dobry pomiar. Kontrola nieniszcząca, 1 z 30, poprawnie, wadliwych nie ma, pięknie. Dobra, słuchajcie, lecę sobie z kolejnym produktem. 211, klikam zapisz. Poszło, super, tak? A teraz zobaczcie, co się stanie, kiedy położę sobie inny produkt. Pyk, położyłem produkt. Zobaczcie, kolor jest żółty. Dlaczego? Masa 183 tutaj zawiera się pomiędzy błędem T2 a T1 i to jest tak zwany błąd tutaj, który będzie brany pod uwagę. Jeżeli go tutaj zapiszę, to zobaczcie, że tutaj zapisano i mam wadliwe. Jeden z dwóch. Kontrola towarów paczkowanych pozwoli mi w 30 tutaj pomiarach zrobić dwa takie błędy. Jeśli nie, to po prostu mnie wyrzuci i powie, że partia jest zdyskwalifikowana. Idę sobie, słuchajcie, dalej. Położę sobie teraz coś innego. Zobaczcie, 197 gram i pół. To się mieści między T1 a optimum. I to jest taki pomiar, który generalnie będzie dopuszczony. Natomiast pamiętajmy, że z kolei on wpływa na tak zwaną wartość średniej kwalifikowanej, więc to też jest brane pod uwagę. I tutaj zobaczcie, bardzo prosto to wygląda. W tym momencie ja dokonuję tych pomiarów w ten sposób, że kładę i tutaj, słuchajcie, naciskam, ja może w ogóle sobie zniknę sobie tutaj, słuchajcie, na drugą stronę, tak, tu mam przycisk zapisz, ale co ja mogę zrobić? Ja mogę sobie przejść na tryb auto i teraz to działa w ten sposób. Zobaczcie, jeżeli ja działam sobie w trybie auto, ja przynoszę sobie te produkty do ważenia, kładę pyk, program automatycznie mi tutaj zapisał, tak? Kładę kolejny produkt, Pyk, zapisany, czyli nawet tego nie dotykam. Wrócę, żeby tutaj specjalnie jakby do kolejnych pomiarów nie dodać. W ten sposób te pomiary się zapisują. Tu jeszcze ciekawe, na dole mam taki przycisk, zobaczcie, wykres, to od razu program mi pokazuje skalę, co tu się w ogóle dzieje, jakie są odchylenia i tak dalej. Żółty kolor, to od razu widzę, że mam tutaj pomiar wadliwy, ale dopuszczalny. No i teraz słuchajcie, gdybym zrobił sobie kuku, czyli postawię tutaj produkt, który nie spełnia normy, 174,5 gram, to jest poniżej błędu T2 i gdybym to dodał, zobaczcie, co się stanie, zapisz i program powiedział bęc, koniec zabawy, kontrola towarów została zakończona, powody dyskwalifikacja i już z tym nic nie zrobimy, mamy problem. Tak to wygląda, czyli cały program sobie w ten sposób działa. Jeżeli chodzi teraz o pomiary wadliwe, to automatycznie, jeżeli dojdziemy do dwóch, to program każe nam zrobić kolejną 30, czy też ewentualnie 50, czy też 80. Czyli zobaczmy. Dla operatora sprawa jest bajecznie prosta, po prostu ma tylko kłaść produkt na wagę i to tyle właściwie, bo cały zapis potem jest wszystko automatycznie liczone. Teraz zacząłem od końcówki, czyli tego miejsca, gdzie operator pracuje na hali, natomiast pamiętajmy, że proces kontroli towarów paczkowanych jest rozbity, ponieważ zazwyczaj mamy tutaj dział kontroli jakości, czasami mamy dział produkcji, która ustawia zlecenia produkcyjne i bardzo dobrym rozwiązaniem, zwłaszcza w takim środowisku rozproszonym, będzie zastosowanie modułu, w którym nie będziemy zakładali sobie tutaj zleceń. Zobaczcie, jak już wrócę tutaj na listę, to już od razu mam stan koniec, dyskwalifikacja, temat zakończony. I zamiast tutaj zakładać jako nowy cykl i tutaj to ręcznie wpisywać, ponieważ to jest też ryzyko tutaj błędu, to proponuję zastosować taki moduł administracyjny, który służy do tego, żeby z poziomu admina, z innego miejsca zakładać sobie nowe zlecenia produkcyjne. Zobaczcie, też bardzo proste. Wybieram sobie utwórz nowe zlecenia. Teraz ja mam tutaj dostęp do moich receptur, więc tutaj widzicie, <laughs> mam też jaja, mięso, kosmetyki, piekarnie, lody, produkty garnmażeryjne i tak dalej. Ale załóżmy, żebym sobie wybrał tutaj gdzieś jakąś tam piekarnię, cukiernię, ale nawet mógłbym sobie wybrać te kosmetyki. Albo dobrze, pokażę, jak wygląda na piekarni. Teraz mogę założyć bezpośrednio z tego poziomu jedno zlecenie albo cały szereg zleceń. Czyli zobaczcie, na przykład ten chlebek galicyjski, mówię, chcę zrobić 450. Numer serii wpisuję D23425. Ja tutaj <laughs> na potrzeby tego filmu wpisuję to ręcznie, ale zazwyczaj jeżeli to wdrażamy, to robimy tak, że podpinamy się pod regułę w jaki sposób jest nadawany ten lot i program sobie sam automatycznie nadaje. Możemy dodać opis niekoniecznie. Potem na przykład chleb mazowiecki, chciałbym go zrobić 300 i piszę D2, 3, 5 przez 25. No i powiedzmy jeszcze jakiś tostowy dodam. Tutaj sobie zdam 620, 2, 3, 7, 25. OK. Teraz wystarczy zrobić zapis zlecenia i tyle trwało zapisanie tych wszystkich zleceń produkcyjnych do bazy danych i zaraz na stanowisku zobaczymy, jak to działa. Lista pomiarów. Jak wejdę tutaj do listy pomiarów, no właśnie, od 21 do 26. Ja sobie wrócę i tu sobie jeszcze zmienię datę do dzisiaj. Ok, o i zobaczcie, już się pojawiły. Z 26 wcześniej założyłem zlecenie i tu już od razu widzę, że jest wynik dyskwalifikacja, chleb galicyjski, mazowiecki, testowy. Teraz, żeby nam się lepiej ważyło, to ja może zrobię sobie jeszcze raz zlecenie na kosmetyki. Ten puder kosmetyczny, akurat tutaj mam takie próbki, będzie nam łatwiej ważyć. Wielkość partii zrobię sobie 180, CXS 123 34, na przykład zapis zlecenia i pięknie. I teraz co? Przejdziemy sobie na stanowisko kontroli. Przechodzę sobie na 27 i zobaczcie, mam chleb galicyjski, puder kosmetyczny, mam 4 zlecenia. To jest bardzo wygodny proces dla pracowników, ponieważ oni od razu tutaj na ekranie widzą wszystko to, co mają zrobić. Jeżeli czegoś nie wykonają, to od razu widzą, że jest to niewykonane. Jeszcze raz sobie ten puder kosmetyczny 200-gramowy ocenimy i robimy sobie wybierz, czyli pracownik sobie wchodzi. Ponieważ ja już wcześniej pracowałem, nie wylogowałem się, więc jestem tutaj zapamiętany i jedziemy z koksem. I teraz zobaczcie, mam zrobić 30 sztuk. Wkładam, robię zapis. Żeby było szybciej, to ja, słuchajcie, przejdę sobie na tryb auto i tak, raz, zapisane, poszło, tak. Akurat te moje poszło, poszło. Ja będę sobie tak na zmianę robił. Zobaczcie. I w praktyce pamiętajmy, że najczęściej to jest tak, że nie wykonujemy, ja sobie zrobię, o, tu sobie jakiś tam zapiszę żółty, dobra, mam żółty. W praktyce to jest tak, że wykonujemy tych próbek na przykład po 5, po 10 i przerywamy. I ten proces dokładnie też tak może być zrobiony. Dlaczego? Wykonałem sobie tutaj 7 prób na przykład. I kończę zabawę. Przychodzi inna osoba na stanowisko i mówi, o, zobaczcie, puder kosmetyczny już jest w toku tutaj. Druga osoba sobie podejdzie i mówi, a ja będę robiła chleb tostowy. Pyk. I już teraz mogę przystąpić do ważenia mojego chleba tostowego. Załóżmy, że to jest 215, akurat spełnia normę, robię sobie zapis, program sobie zapisuje i w ten sposób po kolei, po kolei mogę sobie wszystko ważyć. I teraz jeszcze wrócę do tego modułu administracyjnego, znaczy tutaj.
I zobaczmy, jak wyglądają raporty. Otóż mogę sobie tutaj w datach wybierać daty od danego dnia do danego dnia. Klikam sobie listę pomiarów i zobaczmy, co my tutaj widzimy. Chleb mazowiecki, no ok, nie mam jeszcze żadnego zakończonego pomiaru, więc wrócimy sobie jeszcze raz do pomiarów tutaj i zobaczcie, ja wracam sobie do mojego pudru kosmetycznego, mam 7 pomiarów, przejdę sobie na tryb auto i będę sobie ważył po kolei, tak żeby dojść do 30, już nie będę się tutaj bawił w zmiany, będziemy sobie tylko różne produkty tutaj ważyć, wszystko jest ok. Zrobię sobie na wszelki wypadek tylko dwa błędy dopuszczalne, T1. Dobra, mamy 12 i będę po kolei sobie ważył wszystkie produkty. Chwilkę to potrwa, ale dość szybko program sobie zapisuje 14 pomiarów, więc w tym trybie automatycznym on sobie to wszystko bardzo szybko zapisuje. Tak na marginesie też zaznaczę, że tutaj program wewnątrz ma zaszytą taką operację do takiej automatycznej stabilizacji pomiarów. Nie jest to stabilizacja z wagi, tylko program sam rozpoznaje, czy ta masa nie ma już żadnych drgań i czy ta masa już jest ustabilizowana. Już mamy 20 pomiarów. Pięknie. Chcę dojść do ostatniego tego momentu, gdzie właśnie będziemy sobie ważyli. Ok, tu mam coś takiego, a dla zróżnicowania dam sobie jakiś dużo większy pomiar, 25, tak, 26, 26, 27. Także zobaczcie, naprawdę to idzie bardzo sprawnie. No ale chcę pokazać, co się stanie, jak dojdziemy tutaj do końca. 29 pomiar. Pięknie, został jeszcze jeden. Zważono. Super, tak? Mam 30 pomiarów. Poszło. I teraz tutaj, ponieważ były dwa programy, dwa produkty wadliwe, to program powiedział sorry, wróćmy sobie właśnie tutaj. Widzicie, mamy dwa. Jeżeli są dwa, to program kazał mi zrobić kolejne 30. Zobaczcie, gdybyśmy wrócili sobie teraz na nasz raport, ja sobie tutaj wyświetlę lista pomiarów, ok, no to jeszcze on jest dalej w toku, każe go nam robić. I teraz już może ja szybko sam zrobię 30 kolejnych pomiarów. I teraz zobaczmy, <clears throat> zbliżamy się już do ostatnich pomiarów, 29 z drugiej serii, z drugiej próby. Klikam teraz, ostatni pomiar i zobaczcie, kontrola towarów paczkowanych została zakończona, data, stan, koniec, wynik ok, wynik poprawny, ponieważ wszystko było dobrze. I teraz jak przejdę sobie do mojej listy pomiarów, to zobaczcie, tu już się pojawiło kolor zielony, czyli wynik zatwierdzony, zrealizowane, mamy wszystko. I teraz jeżeli chciałbym wydrukować tutaj sobie raport, wyświetlam sobie raport, mam dokładnie raport badań, numer seryjny, jaka seria, data, firma, produkt, masa nominalna, liczba sztuk wadliwych, dwie, ale spełniają normę, Tutaj mamy T1, T2, wszystko poobliczane, odchylenie standardowe, ilość średnia, ilość rzeczywista i tak dalej, czas zakończenia, też kto wykonał badanie. Co ciekawe, gdyby to wykonywały dwie osoby, pojawi się tutaj lista dwóch osób i tutaj dokładnie każdy pomiar. O, zobaczcie, tutaj mamy pomiar warunkowy 183 gramy i też tutaj. I tak to wygląda, słuchajcie, w skrócie. Czyli jak widać, kontrola towarów paczkowanych wcale nie musi być taką zmorą. Tutaj wszystko zależy od tego, czy sprawnie ustawimy sobie ten proces, czyli pomiędzy działem kontroli jakości, pracownikami działów produkcji, ewentualnie tutaj kogoś, kto planuje produkcję. No i to tyle z mojej strony. Dajcie znać w komentarzach, czy tego typu rozwiązanie Wam się podoba. Gdybyście mieli pytania, piszcie w komentarzach. Także zapraszam do kontaktu z naszą firmą. Bardzo chętnie pomożemy w tego typu niekonwencjonalnych <laughs> rozwiązaniach. A tymczasem bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Tomek Zarzyka.